Wciąż słyszy się opinię, że klonowanie rozwiąże większość problemów ludzkości e, i stanie się źródłem krociowych dochodów. E, Gdyby pan, panie profesorze, miał wyjaśnić, ale tak jak siedmioletniemu uczniowi, to na czym właściwie polega to klonowanie?
Siedmioletniemu uczniowi. No cóż, to właściwie całkiem proste. Człowiek jest w zasadzie jednym wielkim wzorem chemicznym, tak jak choćby alkohol. I człowieka, i alkohol można powiedzieć. To znaczy rozmnożyć, zrobić drugiego identycznego.
Czy chce pan przez to powiedzieć, że klonowanie przypomina pędzenie bimbru?
W sumie tak. Jak każdy uczeń wie, gdy mamy już w aparaturze gotowy zacier, czyli nasz wzór chemiczny, to potem w drodze odpowiednich procesów chemicznych reszta sama kapie. I butelki bimbru y, mnożą się na zawołanie. To jest właśnie takie uproszczone klonowanie.
Pan wydał ostatnio książkę o klonowaniu.
Tak, y, napisałem podręczny przewodnik teoretyczny zatytułowany A B C klonowania. Jeśli ktoś z Państwa chciałby poszerzyć swoją wiedzę w tym temacie, zapraszam do księgarni. Cena nie jest wygórowana i wynosi symboliczną równowartość butelki spirytusu, <laughs> czyli pięć dych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.